Witam Was widzowie na kanale inwestycyjnym. W dzisiejszym materiale skupimy się na Paryżu. Powiem Wam w tym materiale, czy warto w niego inwestować oraz jak jego struktura będzie się budować w następujących tygodniach, miesiącach na rynku, więc oglądaj ten materiał do samego końca i zapraszam do oglądania. Na wstępie materiału zapraszam do zostawienia subika, łapeczki oraz komentarzu, co sądzicie o w ogóle o inwestycji w Paryż, czy jest ona dla Was w ogóle opłacalna i czy w ogóle będziecie się nią inwestować, albo napiszcie, jaką ilość posiadacie w swoich magazynach. Na wstępie chciałem powiedzieć, że ta ilość, która jest przedstawiona na rynku, jest to ilość wystawiona na rynku. Nie, nie skupiamy się na tej ilości, które są kupione, bo tego jest tam, wiecie, miliony i tak dalej. Tego nikt nie może sprawdzić, ile kto ma tego w swoim magazynach, bo na przykład nie ma takich informacji. Jeżeli chodzi tu właśnie o to Paryż, no to Paryż na ten moment jest w cenie czterdziestu groszy, więc jest to cena bardzo niska. Jest to, jest to chyba najtańsza kapsuła w grze dostępna pod kupno, więc <laughs> śmieszna sytuacja, ponieważ każdy obstawiał, że Paryż będzie mocno budował rynek, każdy w niego inwestował na początku. Kandydat czterysta, prawie czterysta tysięcy sztuk za czterdzieści dwa grosze do kupienia. Wiadomo, jeżeli chodzi tu właśnie o to, czy opłaca się w niego inwestować e, lub nie, no to osobiście na ten moment, jeżeli chcesz sobie kupić na najbliższy, późniejszy okres czasu, no to na pewno tak, ponieważ nie wiem, jak będzie się budować struktura następnych majorów, jak to będzie wszystko wyglądać. Moim zdaniem Paryż może w następnym majorze fajnie odbić cenowo, więc powiedzmy, jak go kupisz za te powiedzmy groszowe sprawy, bo czterdzieści groszy za kapsułę to jest po prostu śmieszna cena. Jak widzimy, cena tu mocno spada, nawet za trzydzieści dziewięć jest do kupienia, za trzydzieści osiem nawet był sprzedawany, więc nawet jak kupisz to za powiedzmy trzydzieści groszy, ustawisz sobie zlecenie kupna tego właśnie, no to zobacz, trzydzieści groszy za kapsułkę. Powiedzmy, co tydzień masz reset dropów, nie? To powiedzmy co tydzień dropisz skrzynkę za minimum wartości około powiedzmy dwóch złotych, nie? To powiedzmy z tych dwóch złotych masz już powiedzmy cztery kapsułki, czy tam nawet więcej, nie? Więc przekalkuluj sobie to, ponieważ Paryż może w dobrej cenie można go wyciągnąć. Nawet jeżeli byś może go fa- fajnie teraz wyciągnął w dobrej cenie, to może gdy na przykład skończy się promocja, może on w jakimś stopniu podnieść swoją wartość i będzie można z tego fajnie zarobić. Wiadomo, nie, wie, na przykład dowiedziałem się teraz ostatnio, że niektórzy kupują Paryż w dobrych cenach, powiedzmy te tam te kilka groszy, za powiedzmy trzydzieści pięć nawet, i sprzedają sobie teraz po tych cenach, co są wystawione i zarabiają z kapsułki powiedzmy jeden dwa grosze. No wiadomo, jeden dwa grosze, no to powiedzmy jest to prawie nic, no ale niektórzy tak sobie radzą i tak właśnie inwestują na rynku. Na ten moment na rynku nie ma zbytnio nic pod inwestycje, więc jeżeli tu właśnie mówię o, jeżeli mówić tu o inwestycji krótkoterminowym, jaką jest Paryż, no to na pewno ona odpada całkowicie. Długoterminowo już ma jakieś tam perspektywy wzrostowe, bo na pewno może ona w przyszłości podnieść się do góry. No i tak jak mówię, cena, która jest teraz na rynku, jest moim zdaniem śmieszna.
I na pewno nie będzie ona taka, że na przykład spadnie ona do dwudziestu groszy, bo na pewno gdzieś będzie się utrzymywać na cenie stałej, gdzieś tam czterdzieści do trzydziestu pięciu groszy maksymalnie bym tak obstawiał, ponieważ poniżej pu-, poniższe pułapy moim zdaniem nie mają w ogóle sensu i nie będzie takiej sytuacji, że ona nagle, wiesz, będzie po dwadzieścia groszy albo nawet powiedzmy po pięć albo dziesięć groszy. Nie będzie takiej sytuacji, tak mi się wydaje. No ale jak to mówią, nigdy nie mów nigdy, zawsze się może stać wszystko, więc musimy cały czas oglądać rynek. Więc podsumowując, jeżeli chodzi tu o Paryż, no to Paryż na ten moment jest inwestycją długoterminową, ale jest ona obarczona dużym ryzykiem, ponieważ się nie opłaciła i jeżeli w nią zainwestujecie, powiedzmy, e, tam, e, w tych dużych pieniądzach, jak sobie na przykład są teraz wystawione, to na pewno na nie stracicie, więc polecałbym sobie ustawić zlecenie kupna nisko, powiedzmy trzydzieści groszy maksymalnie. Jak się kupi, to się kupi, jak się nie kupi, to się nie kupi. E, i wtedy sobie to podtrzymać, powiedzmy trzydzieści groszy za kapsułkę z Paryża, powiedzmy prawie najnowszy event i taka cena, no to powiedzmy śmieszna sytuacja. Już się boję, co się stanie po promocji z Kopenhagą, ponieważ może tam się wydarzyć na przykład magia, że na przykład kapsułki będą jeszcze tańsze niż na Paryżu, ale to wszystko się stanie w najbliższej przyszłości, więc wszystko musimy tu właśnie oceniać i tak dalej, więc napisz w swoim komentarzu zdanie na temat Paryża, czy to jest w ogóle tam, rozpatrujesz to tam pozytywnie, czy tam bardziej negatywnie, czy w ogóle to w ogóle tam nawet się w to nie będzie pchał i tak dalej, więc jestem ciekaw twojego zdania, więc zapraszam do sekcji komentarzy pod tym filmem i życzę ci miłego dzionka, miłego wieczorku. Dziękuję, że obejrzałeś ten materiał do samego końca. Do zobaczenia.